Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich na dzisiejszych warsztatach. Dzisiaj mamy do zaprezentowania trzy rodzaje warsztatów. Gliną pokonamy plastikowy świat, które poprowadzi pani Agata Lechowicz, która do nas przyjechała z Lubaczowa. Powitajmy ją brawami. Zajęcia malarskie poprowadzi taki pan, którego żadne dzieci w, w Starym Dzikowie nie znają. I to jest pan Bogdan Ozimek. Ty znasz? A z kolei zajęcia z rękodzieła poprowadzi pani Monika Szwed, też z Lubaczowa. Witamy bardzo serdecznie. Moi kochani, warsztaty składają się z dwudziestu godzin. Raz w tygodniu będziemy się spotykać właśnie na takich warsztatach z rękodzieła, zajęć malarskich i zajęć z gliny, które mają nauczyć Was czegoś nowego i pokazania nowych technik ym, rękodzieła. Moi drodzy, warsztaty, które będą prowadzone przez panie, które przedstawiłam, musicie bardzo dokładnie ich słuchać, żeby wasze prace były ładne. Moi drodzy, zakończenie całego projektu Dni Kultury pod Dzikowszczyzna zostanie podsumowany, moi drodzy, na początku września, więc wasze prace wszystkie zostaną też zaprezentowane. Więc bardzo się staramy, żeby wasze prace ładnie wyglądały, były takie przejrzyste, które będziemy mogli później zaprezentować, moi drodzy. A na zakończenie, moi drodzy, dla każdego uczestnika czeka niespodzianka. Coś słodkiego, a w trakcie, moi drodzy, jest jeszcze poczęstunek dla przewidziany ciasteczka i soczek. Także wszystkim życzę, moi drodzy, wesołej i korzystnej takiej zabawy, żebyśmy mogli z tego coś wynieść. Dziękuję bardzo i zabieramy się do pracy.
Pomóżcie mi.
Zobacz, to dzieci nasze robiły te obrazki. Chciałabyś sobie taki obrazek zrobić do domu?
Cztery, pięć paseczków. Żeby pokazać, co można z gliny zrobić i jak wygląda już taki gotowy produkt. A do tego jeszcze można różne kolory uzyskać, różne kolory szkliwa. Tutaj na przykład mamy taki brązowy. Zobaczcie sobie, dotknijcie. Ale to jest taka prawdziwa, bo jak się tam rzuci pieniążki, to tylko można rozbić. Nie można wyciągać i rozkrawać.
Ten taki mieć ten człowiek milion trzysta.
A nawet patrzcie, co mamy.
Milion trzysta.
Jakby komuś się podobało, to sobie w domu
Tutaj sobie, ty sobie wymoczysz palce, bo macie aż tutaj trzy kubki, to wam nie potrzeba. Proszę. Zuśka, tylko spróbuj wylać.
Ta jest kupiona w sklepie, ale ona już jest tak troszeczkę bardziej specjalnie przygotowana. Jest taka bardziej gładka i czysta, bez robaków.
Ja już widzę, to czekaj. Jak ja się gdzieś tam spotkam, lepiej się nie odzywać, jak
Nie odzywam się.
Stowarzyszenie Pomóżmy Razem w Dzikowie. Proszę nam powiedzieć, co zainspirowało Panie, żeby to stowarzyszenie powstało w tej miejscowości?
Tu odpowiednia będzie Marta do tego, <laughs> do tego pytania.
My działałyśmy wcześniej już jako grupa nieformalna, pomagając w różnych takich mikołajkowych zbiórkach, świątecznych pomocy rodzinie, rodzinom ubogim, więc tak, tylko to było na tyle nielegalne, więc postanowiliśmy, że musimy założyć jakąś grupę formalną.
Świątecznych zbiórkach. Angażowaliśmy szlachetną paczkę.
No a że koło gospodyń wiejskich było zajęte, więc wpadłyśmy na pomysł, że będzie to stowarzyszenie.
Od którego roku funkcjonuje stowarzyszenie?
Dokładnie dziewiętnastego stycznia dwa tysiące szesnastego roku formalnie zawiązaliśmy w Krajowym Rejestrze Sądowym. Jesteśmy stowarzyszeniem rejestrowym. Z racji tego, że posiadamy ten status, możemy się ubiegać o różne dofinansowania, granty. No i chyba też na takiej, bazujemy na takich właśnie pozyskanych funduszach unijnych, bo no nie mamy innych środków finansowych na działalność stowarzyszenia, oprócz składek członkowskich naszych członkiń, ale no możemy się pochwalić, że do tej pory jest zapisanych trzydzieści osiem członkiń stowarzyszenia.
Oprócz składek członkowskich.
Uważamy, że to jest bardzo du- dużo. No nie zawsze czas pozwala im na to, żeby się zaangażować na to we wszystkie działania, ale cieszymy się bardzo, że angażują swoje dzieci. Jeżeli one nie mogą, to przychodzą w zastępstwie ich dzieci, więc mamy nadzieję, że nasze pokolenie nas zastąpi młodzież, która będzie jak gdyby no, nasze działania kontynuowała, bo to jest też ważne, żeby dzieci, młodzież nauczyć akcji takiej społecznych, akcji wolontariackich, takich, że może kiedyś my będziemy tej pomocy potrzebowały i może nam będą pomagać.
Charytatywnych.
Także to chyba taki aspekt był największy.
No właśnie, ale powróćmy jeszcze do początku stowarzyszenia. Jak opracowywałyście cele statutowe swojego stowarzyszenia? Na czym skupiałyście się? Czy tylko na tych właśnie akcjach wolontariacko-charytatywnych, czy, czy po prostu jeszcze inne aspekty wchodziły w grę?
Bardziej, bardziej tak, żebyśmy mogły legalnie pom- pomagać innym osobom.
Głównie zbiórki pieniążki, prawda, jakieś zbiórki publiczne, które były e, tutaj rejestrowe.
Tak. A z, tak, a z czasem wyszło tak, że Że Ania jest bardzo dobrą osobą od pozyskiwania środków z Unii i przechodzą nam wszystkie praktycznie projekty, jakie ona napisze, więc korzystamy z tego cały czas w ciągu trzech lat.
No tak.
To znaczy też słuchamy teraz um, chyba społeczeństwa, też Marta obraca się w środowisku tutaj e, bardziej Starego Dzikowa, e, więc e, też podsłucha niektóre informacje ludności, które po prostu oczekują też, żeby na przykład coś było tutaj, e, żeby działy się jakieś na przykład tego typu działania, jakieś warsztaty, bo tego brakuje, tutaj by, posz, by dzieciaki na przykład uczęszczały.
Jak jest
No przy stowarzyszeniu działa też um, sekcja warcabowa.
sekcja warcabowa.
Praktycznie można powiedzieć, że od samego początku zaistnienia stowarzyszenia, stowarzyszenie powstało w styczniu, a zaraz w lutym odbyło się pierwsze spotkanie związane z warcabami.
Mm.
A my też Jankowi Artymowiczowi, tak, który nas tutaj pilotował, który nam tutaj um, doradzał w różnych kwestiach.
Dzięki panu Jan, Janowi, tak. I wspierał cały czas i ciągnął to, żeby to cały czas trwało.
Tak, przygotowywał dzieci.
No.
No cieszymy się bardzo, że nasze dzieci, nasze dzieci, w cudzysłowie z gminy Stary Dzików, dzięki właśnie warcabom mogły wyjechać na różne zgrupowania Mistrzostw Polski i osiągają ogromne sukcesy.
I osiągają sukcesy.
W niekrót-, właśnie w bardzo krótkim czasie, bo stowarzyszenie działa trzy lata, tyle samo działa sekcja warcabowa Stowarzyszenia Pomóżmy Razem, a mamy już Mistrzów Polski. Także cieszymy się bardzo. Żałujemy tylko jedno, że nie przychodzą nowe dzie- dzieciaki, że po prostu pomimo, że ta promocja tych warcabów tutaj na naszym terenie jest duża, gminy, to jakoś nie wykazywane są chęci i myślę tutaj chyba też ze strony bardziej może rodziców, prawda, którym brakuje tego czasu na po prostu zaangażowanie się, żeby przywieźć dziecko, odebrać. To ciągle właśnie u nas jak gdyby tak jeszcze mało po prostu jest to tak postrzegane przez rodziców, że jednak trzeba to zainwestować ten swój czas, żeby te dzieci po prostu zaistniały na, nie tylko tutaj na naszej gminie, ale też w powiecie, w kraju. Może się to zmieni, zobaczymy.
Dzisiejszy dzień, pełna sala, dużo się dzieje, dwa osobne stoły, w jednym, przy jednym stole dzieci miętolą, że tak powiem, gminę, glinę, przy drugim dzieją się jakieś kwiaty. Co to takiego? Co to się dzieje? W ramach czego?
W ramach projektu ostatniego, który oczywiście znowu mamy z projektu, który Ania napisała. To jest, są warsztaty z rękodzieła, na którym będziemy wykonywać kwiaty z bibuły, z, z krepiny, z bibuły, decoupage na drewnie, który już wcześniej robiliśmy, serwetki. No, przefajne rzeczy, naprawdę dzieci nabierają takiej e, umiejętności, tak.
Umiejętności rękodzieła takiego, które zapominane jest po prostu na...
Dzisiaj, dzisiaj takie rzeczy się praktycznie nie robi, wszystko jest gotowe, kupowane, a, a mogą sobie same coś takiego zrobić. Glina wspaniała rzecz, właśnie próbowałam, jestem cała umrożona po glinie. <laughs> Fajne doświadczenie i przypomnienie sobie lat dzieciństwa, kiedy myśmy się w tej glinie bawiły. Dzisiaj tego nie ma.
Skąd taki pomysł, może powiem tutaj, jeżeli chodzi o glinę? Dlatego, że projekt jest finansowany I w projekcie może wymyślić trzeba było takie warsztaty, które nigdy nie były, czyli były innowacyjne, pojawiły się na naszym terenie pierwszy raz. Więc w sumie były jakieś warsztaty taneczne, kulinarne, rękodzieła, plastyczne, były warsztaty, ale nie było nigdy z gliny. Nie ukrywam też, że było ciężko znaleźć osobę, która by zgodziła się takie warsztaty przeprowadzić tutaj, prawda, bo wiadomo, że, że wszystkie warsztaty prowadzą trenerzy z wykształceniem, więc jak się udało znaleźć już tutaj odpowiednią osobę, panią Agatkę Lechowicz, za to jestem bardzo wdzięczna, że się zgodziła do nas przyjechać i zresztą widać na wcześniejszym załączonym obrazku, że się czuje jak ryba w wodzie w tych warsztatach. Dzieci też, mimo że pierwszy raz usiadły do tego typu warsztatów, to widać tą radość pełną energii. No i myślę, że chyba będą się najbardziej <laughs> cieszyły największym powodzeniem.
Większe powodzenie.
No wszystkie działania warsztatowe odbywają się w ramach projektu Dni Kultury Ludowej Dzikowszczyzna, który rozpoczął się już czternastego kwietnia. Było rozpoczęcie w Białym Dworku. Dotyczył konferencji jak gdyby takiej historii gminy Stary Dzików. A kolejne warsztaty, to jest taki cykl tych działań, które są zapisane w projekcie, a podsumowanie wszystkich działań, czyli konferencji, historii Starego Dzikowa, warsztatów, bo tutaj oprócz tych warsztatów właśnie z gliny, my tak też w projekcie nazwaliśmy sobie je fajnie, żeby tak jak gdyby może przyciągnąć też dzieciaki, to może powiem jeszcze, że te zajęcia mają nazwę Gliną pokonajmy plastikowy świat, który ma też tak właśnie pokazać, że nie tylko tutaj jest ważne rękodzieło, ale też żeby nauczyć po prostu jak gdyby takich technik, że nie tylko papier, kartka, nożyczki można coś zrobić, tylko że jeszcze po prostu inne techniki są do wykonania. Kolejne warsztaty to są warsztaty plastyczne, też mają nazwę Świat pędzlem malowany. Później jest tradycja i smak, warsztaty kulinarne i sztuka tworzenia właśnie warsztaty z krepiny i z bibuły. Tak nazwaliśmy sobie te wszystkie warsztaty, żeby je rozgraniczyć jak gdyby, ale też żeby po prostu jak gdyby docenić fakt y, każdej pracy trenera, który po prostu będzie pokazywał. Y, te tytuły miały zaakcentować i do, jak gdyby powiedzieć, że na przykład dotyczą danej kwestii y, takiej rękodzieła.
Co jeszcze przed Wami w projekcie? Następny etap?
Podsumowanie projektu na zakończenie wszystkich działań na początku września, chyba
Podsumowanie. We wrześniu, na początku września, to będzie
Dokładnie sztaty nie mamy ustalonej, ale na pewno będziemy to robić w ramach jakichś działań takich dużych z gminą Stary Dzików, które będą tutaj robione, dlatego że chcemy zaprezentować wszystkie prace. Warsztaty Sztuka Tworzenia, warsztaty ozdób z bibuły i krepiny, które prowadzi pani Monika Szwed z Lubaczowa. To już jest, ona uczestniczy już w drugim projekcie u nas, także cieszymy się bardzo, że zawsze ma dla nas czas. Tradycja i smak, warsztaty kulinarne poprowadzi pani Edyta Panek. To jest nasza mieszkanka, zna e, tradycję e, regionu, kulturę naszą, dlatego wybraliśmy ją właśnie do tego typu warsztatów, e, bo uważamy, że ona będzie po prostu to dobrze robiła z, z młodzieżą, z seniorami, z kołem gospodyń wiejskich. Świat pędzlem malowany, warsztaty plastyczne w plenerze poprowadzi e, też nasz e, nauczyciel tutaj z, ze szkoły podstawowej, ale mm, zna tutaj też region bardzo dobrze, tak, i, i uważamy, że po prostu przygotuje bardzo fajne prace z dziećmi, które też pokażą, prawda, ten region z perspektywy takiej historycznej. Dlatego, że projekt zawiera jak gdyby no, działania szlakiem kultury takiej drewnianej, cerkiewnej, żeby pokazać te takie walory historyczne, których, o których się coraz częściej chyba zapomina. No, Marta stań do...
Ze mną, bardzo proszę, bo ja jestem mama.
Dzieciu, chodź, siadaj z nami, będziemy lepili. Dlaczego nie przyszedłeś?